Cześć!
Cześć!
E, witamy Was po raz kolejny z plaży, bo tak jak w sumie nie mówiliśmy w, w poprzednim odcinku, nasz, nasze, nasze małe studio już nie istnieje.
Z nadmorza.
No i pomyśleliśmy, że coś tutaj nakręcimy.
W naszym nowym studiu.
Tym razem bez wielkiego przygotowania i nie aż tak mocne związane z psychodelikami, ale trochę tak i zaraz wytłumaczymy dlatego.
<laughs> Ale troszeczkę tak, trochę jednak tak. Zobaczymy, co to, co to takiego jest.
A, a więc mówię, mówimy teraz o, o tak zwanym morsowaniu, o kąpieli właśnie w takiej zimnej wodzie, która jest z tyłu. Ja wiem, że my tu teraz w pięknym słoneczku jesteście, ale wierzcie nam, e, temperatura powietrza jest koło zera, może nawet minus jeden, a temperatura wody jest w granicach jeden do dwóch stopni.
Więc to jest też coś niesamowite, bo my, my już od dłuższego czasu morsujemy z Piotrem, ale zawsze ciągle dążymy do, do jak najbardziej zimnej wody, żeby, żeby pokonać i ten nasz strach i tak naprawdę tego doświadczyć, tego zimna. Więc jesteśmy naprawdę bardzo szczęśliwi, że mamy taką możliwość, że jesteśmy teraz nad morzem i że ta woda jest naprawdę, naprawdę zimna.
Naprawdę zimna, bo jak, tak jak się jeszcze niedawno kąpaliśmy w Atlantyku, w oceanie, to tam zimą nie, osiem, sześć stopni, no.
To, to było czterysta, nad rzeką, aha, osiem, tak, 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 ale kąpaliśmy się też również nad rzeką i tam najzimniejszą wodę, jaką mieliśmy w Irlandii, w której pływaliśmy, to było cztery i pół, cztery, tak?
No, coś takiego, więc, więc tutaj nam się udało dwa stopnie zrobić, naprawdę czuć różnicę, jest fantastycznie, ale z, może zanim dojdziemy do szczegółów na temat, yy, na temat właśnie dlaczego to morsowanie, yy, znaczy więcej o morsowaniu zaraz powiemy, o naszych takich odczuciach, ale ja bym chciał najpierw powiedzieć, co, co ma to właściwie wspólnego z psychodelikami troszeczkę, a właściwie nawet nie tyle co z psychodelikami, tylko e, właśnie takim wspólnym pomostem łączącym tutaj jest wychodzenie ze strefy komfortu.
Tak, coś takiego, no, więc jesteśmy naprawdę prze-, przeszczęśliwi. Prawda.
I, i to, to nam oferują psychodeliki. Jest to o, ogromne, e, ogromna siła, ogromne wychodzenie ze strefy komfortu.
Tak, to jest to pokonanie, to jest pokonanie tego właśnie, tego strachu.
Mówimy o tych dużych dawkach, o takich niekomfortowych rzeczach. I, i, to, i, i, i podobną sprawą jest pływanie w zimnej wodzie. Podobną sprawą jest, nie wiem, skoki ze spadochronu. Podobną sprawą jest, co, co takiego jeszcze
Hmm. Ja myślę, że prze-, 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 przekraczanie wszystkiego, co tak naprawdę, co u nas wywołuje jaki, jaki, jakiś tam strach.
robimy, a głodówki, słuchajcie, głodówki, wychodzę, wychodzenie ze strefy komfortu, coś, co się wielu osobom wydaje niemożliwe, tak, w wodzie zamarzniemy, ogłodówka po dwa trzy dni umrzemy.
To prawda.
Nie, to jest nieprawda, to jest nieprawda, naprawdę możemy tutaj sobie z Sylwią właściwie długo pływać w tej wodzie, chociaż to też nie o to chodzi, żeby być długo.
A, ale wychodzimy ze strefy komfortu i w, w tych wszystkich dziedzinach, czy to będzie pływanie, czy głodówka, czy skok ze spadochronu, czy duża dawka L S D, albo duża dawka grzybów psylocybinowych, czy wyjazd na ayahuaskę, robimy jedno, wychodzimy z komfort, ze tej strefy komfortu i to bardzo mocno. A to wyjście ze strefy komfortu to jest takie bycie blisko natury. Po prostu to jest to, to badanie tych granic naszej wytrzymałości. Ja, ja, ja tak uważam, że to jest po prostu to zbliżanie się blisko do natury, bo tam nas nic sztucznego nie chroni.
No i, i jeszcze, jeszcze można do-, dodać o tym, że, że takim kluczem do tego wszystkiego jest, jest to właśnie zaufanie.
To jesteśmy my i siła natury.
Tego zaufania uczymy się, uczą nas właśnie medycyna roślinna, grzyby, psychodeliki, że musimy poddać się temu, po-, poddać się temu, oddać się temu, zaufać, że to jest dla nas dobre. I to wchodzenie do zimnej wody ma taki bardzo podobny wydźwięk. Kiedy pamiętam te początki, jak z Piotrem wchodziliśmy, kiedy nasze ciało było takie bardzo mocno napięte, kiedy baliśmy, baliśmy się rozluźnić, kiedy byliśmy bardzo spięci i tak naprawdę też niewiele byliśmy w stanie odebrać tego, tej pięknej energii, tego zimna, przez to, że byliśmy tacy spięci.
Mhm.
I tak powolutku, krok po kroku, to, to przełamywanie tego strachu i w pewnym momencie takie o-, odpuszczenie i rozluźnienie się w tej zimnej wodzie powoduje o tym, że doświadczamy czegoś tak naprawdę, naprawdę niezwykłego. Dostajemy tą energię tej zimnej wody i tak pięknie i tak niesamowicie działa to na naszą psychikę, że daje nam to tak dużo energii. To jest, to jest coś niezwykłego, kiedy się wkracza w tą przestrzeń takiego strachu i w tym strachu jesteśmy w stanie zaufać i odpuścić i wtedy dzieje się magia.
No. No właśnie, jak sobie przypominam, dzisiaj w sumie z Sylwią troszeczkę tak rozkminialiśmy, jak to się dzieje, że pomimo tego, że robimy już to, już to długo, przed każdym wejściem do zimnej wody mamy strach, ogarnia nas strach i, i no tak, czy uda się wejść, czy, czy taki moment niepewności się znowu nie wkradnie, no bo jednak wchodzimy do czegoś.
Czy uda się wejść? Czy uda się wejść?
I teraz tak, my już mamy takie doświadczenie, że w sumie po każdym wejściu sobie mówią, o patrz jak łatwo, ale w sumie nie było problemu i tak jest za każdym razem. Ale ten strach się pojawia. No i doszliśmy do wniosku, że ten strach jest związany z tym, że nasze pierwsze wejścia do zimnej wody były bardzo niekomfortowe, w sensie ta skóra, ona boli po prostu przy tych pierwszych wejściach i wszystko, umysł, wszystko ci podpowiada uciekaj. I, i jest to bardzo niekomfortowe. I to jest to, co Sylwia mówiła o, yy, o tych właśnie, szczególnie na tych, w tych początkach, żeby się zrelaksować i żeby nie uciekać, żeby nie spinać mięśni, tylko je puścić i wtedy yy, coś takiego się robi, że się robi ciepło. Dosłownie ja wiem, jak to brzmi, brzmi, nie?
Ale też, żeby też dać sobie ten czas, bo to nigdy nie przychodzi wszystko od razu.
Mhm.
Trzeba tak naprawdę też zaufać sobie, powolutku to wszystko się po prostu dzieje. Pamiętajmy o tym, że to, ta, ta zimna woda daje nam, e, nie, nie nas nie niszczy, tylko tak naprawdę daje nam coś pięknego, więc ten, ten proces, kiedy y, odpuszczamy i relaksujemy się w tej wodzie, w szczególności o tym, że my z Piotrem tak preferujemy o tym, że wchodzimy w ciszy, staramy się ten, ten czas tej zimnej wodzie traktować jak taki rodzaj medytacji, medytacji, jak jeszcze jest taka piękna pogoda i świeci słońce, to odwracamy tą naszą głowę w stronę słońca, żebyśmy mogli się tak naprawdę oddać temu uczuciu bycia w tej zimnej wodzie i wtedy naprawdę dzieje się coś pięknego i takie doświadczamy takiego naprawdę pięknego stanu.
Mhm. Troszeczkę przemedytować to tak. Tak. Ja, ja jeszcze tylko dokończę ten wątek ze strachem jednak, bo, bo chciałem tylko dokończyć, że te pierwsze razy były tak, można powiedzieć, trudne, takie, tak jak mówię, umysł, wszystko, ciało podpowiada uciekaj stąd, więc wydaje mi się, że z, z, doszło do pewnego rodzaju programowania naszego umysłu i ten strach właśnie przed tym niekomfortem został.
Aha.
Pomimo tego, że teraz to wchodzenie już nie jest dla nas niekomfortowe, jest stosunkowo łatwe, to gdzieś ten strach w głowie jest, więc zastanawiam się, ile, ile czasu, ile lat, może jeszcze ile takich wejść do wody będziemy musieli zrobić, żeby może się przeprogramować i żeby przestać się bać zupełnie tej zimnej wody. No ale póki co jesteśmy na takim etapie, na jakim jesteśmy. Ciekawe po prostu, myślę, że to jest ciekawa, ciekawy mechanizm naszego umysłu, bo tak samo zapamiętują się traumy w naszym życiu, które właśnie często tutaj mówimy, udaje nam się pokonać dopiero właśnie przy pomocy psychodelików i tak dalej. Psychodeliki naprawdę nieraz pomagają nam przeprogramować ten umysł, ale, ale to jest taki dowód na to właśnie programowanie. Te nasze pierwsze doświadczenia z jakimkolwiek wydarzeniem, to co przy nich odczujemy, to zostaje z nami na długie, długie lata. Mogą być to przyjemne rzeczy z przyszłości, a mogą być to po prostu e, właśnie traumy. I, i, i to nasze pierwsze wejście do wody pozostawiało, pozostawiło nam ten ślad myśli w głowie, że, że jest to uciekaj i że jest to nieprzyjemne i, i dlatego nadal mamy strach, pomimo tego, że to doświadczenie jest fantastyczne po prostu.
Przepiękne. I pamiętajmy, że <laughs> no tak.
Czasami bolesne trochę, ale to wyjście później, jest ta radość, jest...
Piękne. Piękne i też i czuję się o tym, że to nasze ciało jest takie zdrowe. Później po, po wyjściu my z Piotrem sobie stoimy jeszcze na zewnątrz, tak naprawdę delektujemy się tym zimnem, które dostaliśmy i mamy wrażenie o tym, odczuwamy taki przyjemny rodzaj ciepła, które, które przepływa przez całe nasze ciało.
Hmm.
Przepiękne uczucie.
Wim Hof, o którym może słyszeliście, on takie ładnie mówi, że zimno jest jego ciepłym przyjacielem. Coś takiego mi się wydaje.
Tak, dokładnie. No.
I coś w tym jest, wiecie, bo dla tych, którzy nie próbowali, tu może padać śnieg, deszcz, my wyjdziemy z zimnej wody i nam jest ciepło. Prze- przez moment, bo później troszeczkę trzęsiawka wchodzi, ale to już jest, to, to już jest mało istotne. No. Więc jest, jest to forma obcowania z naturą. Myśmy kiedyś z Sylwią też byli na takim work, jak to się, workshop to się nazywa? Na warsztatach w, w Londynie z Wim Hofem.
Z Hofem. Hofem.
Słuchajcie, była okazja, byliśmy blisko akurat, fajnie. I nawet nie Wim Hof, ale tam jego jeden taki instruktor, jeden z głównych instruktorów właśnie powiedział na scenie coś takiego, co myśmy już z Sylwią doświadczyli i bardzo mnie to dotknęło, ruszyło jakby, bo fajnie, że inni ludzie to zauważyli. Właśnie to, co Sylwia mówiła o tym byciu w ciszy, a ten pan dokładnie mówił o tym, żeby wchodzić do wody w naturze, e, czyli w rzekach, w jeziorach, w morzu e, i tak dalej, a na tych warsztatach oni nam dali, wiecie, tam był też czas na, na, na kąpiel, to były takie baseny z lodem. Było bardzo nieprzyjemne, bardzo sztuczne, bardzo niefajne. A to, co właśnie kiedyś już odkryliśmy z Sylwią, to no, mamy takie ulubione miejsce w Irlandii, gdzie e, rzeczka, ale spokojna woda w tej rzeczce akurat.
Otoczona lasem i łąką. No jest coś takiego niezwykłego, jak się wchodzi w naturze, to się i tej zimnej wody, i ta cisza, i tak naprawdę to łapiesz i kontakt ze sobą, i z tą naturą, masz po prostu przepiękny rodzaj połączenia i naprawdę warto, jeżeli próbujecie, to zrobić to naprawdę w takim spokoju, w takim stanie medytacji, w takim stanie ciszy, bo wtedy tak naprawdę gdzieś jesteśmy w stanie w tej uważności najwięcej rzeczy przyjąć.
Do... I ta cisza. Mhm. Słuchajcie, ja w, ja w poprzednim wideo mówiłem, że tak, bo mamy gimbala teraz, bo studio i będziemy powoli kończyć, ale może chcesz jeszcze coś
Ręka cię boli już. A, to, to, to kończymy. Ja tylko chciałam, tak, ja chciałam tylko powiedzieć o tym, że bo, bo ostatnio te słowa cały czas do mnie powracają. Pamiętajmy, że po drugiej stronie strachu jest to, czego pragniemy, więc nawet jeżeli czegoś się boimy i nie jesteśmy jeszcze gotowi na, na to, żeby wejść w ten nasz strach, to zawsze warto zrobić sobie dwa kroki do tyłu, przygotować się, zebrać siły i wejść w ten strach. Bo zawsze po tej drugiej stronie strachu jest to, czego naprawdę pragniemy i to daje nam naprawdę też dużo szczęścia i przełamuje ten strach, bo strach to jest tak naprawdę iluzją, więc trzymamy was kciuki.
daj. No tak. Dajcie nam znać też, czy morsujecie. Jak nie, to czy zamierzacie, czy coś jeszcze ciągnie was w tym kierunku. Ci, którzy morsują, no to może dajcie nam znać, jakie są wasze odczucia. Co właściwie wy widzicie w tym atrakcyjnego, skoro to robicie, bo może jest to coś zupełnie innego niż my widzimy, a najważniejsze jest dla nas to, żeby się uczyć po prostu od siebie. Ładnie Sylwia tam wygląda na tle morza. Mamy nadzieję, że te fale tutaj nie zakłócają naszego dźwięku. Znowu dajcie znać, jakby co, to może poprawimy albo staniemy gdzieś indziej. Ale pomyśleliśmy, że nie ma nic ładniejszego niż, niż tło z morza. To co, dziękujemy bardzo i do zobaczenia już wkrótce.
Dziękujemy. Cześć.
Hej.